Nowa ustawa deweloperska umożliwia deweloperowi rozpoczęcie sprzedaży mieszkań dopiero wtedy, gdy uzyska on zgodę banku na właśnie, mówiliśmy, wspomnieliśmy o tym, bezobciążeniowe wyodrębnienie lokalu i przeniesienie go własności na nabywcę. Oczywiście po wpłaceniu przez niego całości ceny.
Całości ceny.
Czy ten wymóg może być dla deweloperów kłopotliwy?
Znaczy, no, może być kłopotliwy w tym sensie, że banki mogą nie chcieć tego typu zobowiązania udzielać, obawiając się.
A jak jest teraz, pod rządami starej ustawy? No teraz, pod rządami.
Znaczy, jest tak, że praktyka jest taka, że banki jak udzielają kredytu, to wówczas deweloper oczekuje tego typu zabezpieczenia. Natomiast problem polega na tym, że jeżeli nie ma tego typu oświadczenia, to ryzyko tak naprawdę na dzień dzisiejszy ponosi deweloper. Natomiast ta nowa ustawa, ponieważ przewiduje pewne nowe, dodatkowe obowiązki banków, moim zdaniem tutaj poprawia sytuację dewelopera. Czyli że bank, udzielając kredytu, tego typu zgody powinien udzielić.